Siemanko widzowie, dawno mnie nie było na kanale, ale w dzisiejszym odcinku odcinek z jednostrzałowca udało się zająć około 900 miejsca. Było dużo ciekawych akcji, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i oczywiście subskrybowania z dzwoneczkiem. I zapraszam już was do oglądania. To jest w sumie start snajperów, tylko z inną grawitacją i innymi tymi itemami. W sensie nie ma leczenia. Dobra, ja się wystrzeliłem kurde z profy jak jakiś chomik, nie? Ojojoj, tutaj kolega agresywny jakiś był. Chciał mnie zaatakować, chciał mnie zbić. Ojojoj, nie tak to miało wyglądać, widzu. Nie, nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, róbcie mi tego. Tak. O nie, tu są te zony tak, o fuck. Najlepsze jest to, że on nic mi nie może tutaj zrobić. Dobrze, że mnie kolapsował heavy sniperą. O, właśnie teraz to chciał zrobić chyba. Dobra, teraz. Musimy iść do tego zona. Wjechał heavy snipą. Może robimy ten wjazd. Jak ja go nie trafiłem, on nie trafił, ale same jakby blank shota. Nie, nie mogę zawieść, widzowie. Dobra, zabity, zabity. Dobra, zabity kolejny, zabity kolejny. Chyba winujemy tą grę, chyba winujemy. Tylko nie wiem, gdzie jest ostatni typeczek. Aha, on jest w takim czymś. O ja pierdzielę. To był Gotland, to był naprawdę Gotland być w takiej, że tak powiem, noże. I mamy wina, widzowie. W tej top czwórce, nie? Co ja byłem, to zrobiłem tam wszystkie możliwe flagi, no. Łapeczka się należy. Pamiętajcie, pisać w sklepie Fortnite kodzik KID myślnik Pawlinhos za takiego wina. No, będę wdzięczny, będę wdzięczny. Dobra, to jest good idea. Turtle kurde na jednostrzałowców. Tego jeszcze nie było. Czy tutaj w ogóle mamy zona? Chyba mamy. Chyba kurczę mamy. Nie mamy. Ale mnie gra wykiwała w tym momencie. Chcą do mnie, ale już nie mam dużo maców. Może być moim problemem. Mam nadzieję, że ten typ mi się tutaj nie wbije tak. Na chama. Kurde, ja tutaj miałem budowlę. Tylko tak odedytowane, nie? To jest najgorsze.
Dobra, ale polecieliśmy. Ale tutaj snajpa była blisko, ajajaj. No i giniemy headshotem w głowę, no unlucky, unlucky. Zaraz nie będziemy kolegami. Co? O nie, o nie, o nie. Co ja zrobiłem w tym momencie? Przecież jestem takim free fragiem. Dobra, polecimy sobie tutaj. Ale tutaj grają wszyscy pod kampę. Co jest grane? Jest to 5 i nikt do nikogo nie strzela. Nie wierzę w to, Murenów. To jest piękna gra. Piękny turniej. Patrzcie, tutaj jest jeden box, tutaj jest drugi. Gdzie są pozostali dwaj przeciwnicy? Ja się pytam. A. Czemu ja strzelam w to i... Co jest? I headshot snipe. Co tam, gościu? Budzisz się? Dobra, ja go wyrzucę impulsem do strefy. Dobra, proszę, proszę. Dobra, może mam pomysł. Nie wiem, czy to będzie dobre. Let's go, mamy wina, mamy wina, widzowie! Drugie zwycięstwo! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? To było ADHD, ale mamy wina. 3 kile, 3 kile, tak jak wcześniej. Pyk. Bierzemy kryształka naszego. Nie, poduszki się stawiają. No. Holy shit. Czy wy to widzicie, widzowie? Jaka ta gra jest pobugowana. Dobra, lecimy. Proszę, proszę, nie daj mi snajper. A co ten typ chce mi zrobić? Ja mam pewne obawy. On ucieka, czy co on robi? I on mnie podmienia. Nie, i zginąłem. Czy ten typ leci ten domek? Ja chyba don't care, nie? I lecę na dół. Oby była broń na dole, bo jak nie będzie, to mega przypał. Chuja. Chyba, że on mnie zakilofuję. Prawda? Nie wierzę w to. Proszę, proszę. Dajcie mi to. Tylko ja muszę oddać strzał chyba, nie? Żeby go zabić. O kurde, ale mnie ograł.
Bo to był mój ostatni materiał. I mamy killa. O nie, proszę nie. Nie, proszę nie. Nie, nie, nie. Dobra, chyba czas iść do strefy, nie? Chyba ten czas już nadszedł. Musimy sobie zająć jak największą powierzchnię w tej strefie, co tutaj jest. Tutaj kolega obok mnie był, sąsiad, ale się wyprowadził <laughs> impulsem do góry. Dobra, widzowie. Wydaje mi się, że jest dobra sytuacja. Szkoda, że nie mamy shockwave'ów. Też by mogły być takie właśnie, wiecie. Bym poleciał w górę i bym dostał snajpę od razu. Nie widzę tego zona, najgorzej, bo ten drop zasłania, no. Holy shit. Jak tu iść dalej? Co tu się dzieje? Co tu się odwala? O nie. O kurde. O kurde. To jest moja ściana. Dostałem jakiś placement. Mam 50 HP cały czas. Nie, top 2, top 2 niestety. Kurczę, pieczony gość miał 9 killi, dobra. W następnej rundzie 10. Jeszcze mój. W następnej rundzie musimy chyba zagrać ostry WK. Tutaj gość jeszcze kominem leci. Żeby to nie była jedyna osoba, która tutaj jakby poleciała, nie? On tu jest, on tu jest. On jest niżej, fuck. Możliwe, że zgarnie sobie broń. Dobra, mamy killa, mamy free fraga. No i nie, Polaka zabiłem. Przepraszam, Swistman.pl. Przepraszam. Przepraszam. Ty może ten Grabstor będzie mieć więcej użyć? Może nie. Może tak to zrobię. I mamy killa. Dobra, spróbuję tam wlecieć. O, chyba wleciałem. O, chyba na drzewo. Kolejny typ leci, co tu się dzieje? Dobra, mamy killa kolejnego. Dobra. Nie no, on będzie tego launchpada używał cały czas. Holy shit. Trzeba mu go zniszczyć. Albo przynajmniej zabudować.
Jak on nie dostał, jak on nie dostał? Nie wierzę w to, że ja go nie trafiłem, że nas zabije. Nie mam już maców. Bo na macy nie porobię. I mamy headshot snipe. O nie, świetlika mi rzucił. Co jest nie tak z tym gościem? Niestety dostałem, dostałem, dostałem od Tymol 12. Dobra, widzę typeczka. Gdzie on jest? O, dobra. No niestety z tym AMM to może nie. Co on nam robi? Co on chce nam zrobić? Ale to było bliskie. Ej, to było nawet bliskie. Mamy fraga, let's go. Daję. Kurde. No niestety, top 34. Jak on tego nie dostał? I mamy killa. Nie, proszę nie. Mamy killa. No i dostałem snajperkę w top 25, nie wierzę. Polecimy tam, zabudujemy się i będziemy próbować wychwytywać fragi. Może jak ktoś mi wiedzie na głowę shockwave'em. O kurczę. Kolega miał. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Ja się boję. Mamy fraga. Atix by the way. Już się przestraszyłem kolegi. O nie. Co to było w ogóle? Mamy. Ale to był Mambik. Jak on dożył do takiego late'a? <laughs> Chyba kampił. Dobra, może polecimy sobie tak. Szybki dropik. Czemu by nie?
Nie wierzę, jak ja go nie zabiłem. Nie wierzę, jak ja go nie zabiłem. Mamy killa. Mamy killa. Możemy to jeszcze wygrać. Teraz on nie ma przeładowanej. Nie. Nie możemy tak zginąć. Jak ja go nie trafiłem. Widzu. Let's go, headshot snipe! I mamy wina. Kończymy z dorobkiem 126 punktów. Myślę, że było git. Koniecznie zostawcie lajkacza pod tym filmem, łapkę w górę i zapraszam do kolejnych. Kid Pawlinhos również w sklepie Fortnite. Siema.